Siemaneczko, dzisiaj chciałbym pokazać Wam kordylinę Red Star, która zostaje w gruncie na zimę. Skąd ta decyzja? No już Wam mówię. W tamtym roku na wiosnę posadzona do gruntu. Oczywiście to było niezamierzone, chciałem ją wykopać tamtej zimy, ale ścisnął mróz, chciałem wsadzić łopatę, nie mogłem jej wykopać. No i ta roślina była już przeznaczona na stracenie, że tak powiem. Niespecjalnie w tamtą zimę się nią zajmowałem. Najzimniejsza noc jaka była, to było minus 16, prawie minus 17 stopni. Wtedy rzuciłem tylko na nią czarną agrowłókninę, jedną warstwę, po to, żeby uchronić przed wilgocią i przed śniegiem. No i gdy odkryłem na wiosnę, było wszystko zmrożone do samej ziemi. No i pomyślałem, że to już jest naprawdę koniec. No ale ku mojemu zdziwieniu i zaskoczeniu zaczęła puszczać z ziemi boczne odrosty. Wypuściła 6 albo 7, nie wiem. Poobrywałem te wszystkie drobne, zostawiłem 3 najsilniejsze. Tutaj jest druga przesadzona. Właśnie po oddzieleniu. No i tak, ta roślina rośnie latem bardzo szybko, bardzo szybki przyrost masy. No i tak, zostawiamy ją. Zrobię dla niej budkę ze styropianu, no bo mam dostępny styropian. Można też wbić 4 kołki, owinąć streczem, zasypać liśćmi i też będzie kompletnie bez żadnego ogrzewania, bez grzania, bez kabli, bez żadnego źródła ciepła. No tak, inne źródła podają, że ona wytrzymuje maksymalnie minus 6, minus 7, zielona trochę mocniejsza, minus 10. No ale patrzcie, minus 16, roślina dalej rośnie, żyje. Tutaj mamy już takie przebarwienia, widać na tych listkach. To są mrozowe przebarwienia. Ta oberwała troszeczkę bardziej, no bo miałem na termometrze minus 8 stopni. Prawdopodobnie tutaj przy gruncie było dużo, dużo mniej. No i tak się prezentuje roślinka, która odbiła na wiosnę. Wypuściła, no sporo tych liści wypuściła.
Mocno ukorzeniona. Także myślę, że da sobie radę. Także zrobię konstrukcję sobie 4 płyty styropianu, zasypię to suchymi liśćmi, bez grzania. Dam na to wieko, po to, żeby uchronić całość przed opadami, przed wilgocią, przed śniegiem. No i zobaczymy, odkryjemy sobie ją na wiosnę, jak to będzie wyglądać. Niektórzy z tego co piszą, że ta roślina kompletnie nie nadaje się do gruntu, do zimowania, że delikatny mróz ścina. No i patrzcie, to jest przykład, że wcale tak nie jest. Tutaj mam jeszcze taką siewkę. To jest juka rostrata. U mnie jest, ja ją kupiłem dosłownie, miała 4 listki czy 5 listków. Zimuje u mnie kompletnie bez żadnego zabezpieczania. Już chyba będzie trzecia zima. No zobaczymy. Już zaczyna się tworzyć taki fajny pieniek. O, tak to wygląda. No ale kordylinki zaraz postaram się zabezpieczyć. Mówię, można sobie wbić nawet 4 kołki, owinąć streszem. To jest wedle uznania, wedle dostępnych materiałów, jakie macie. No i zobaczymy. Skoro bez żadnego zabezpieczania minus 16 wytrzymała, co prawda zmarznięta do gruntu, ale odbiła, no to myślę, że po zabezpieczeniu główna roślina przeżyje. Pozdrawiam wszystkich i do następnego. Cześć!